Siema, z tej strony Pyton Pudzian, nie ma co owijać w bawełnę. Dzisiaj nauczymy się pakować bicki. Muszę się wam do czegoś przyznać, ponieważ myślałem, że jestem najsilniejszym facetem na ziemi, ale niestety się okazało, że są lepsi. Mój bicek to mniej więcej coś takiego, a bicek naszego oponenta, którego zaraz zobaczymy, jest troszeczkę większy. Niestety nie mogę go pokazać, ponieważ nie mieści się w żadnym kadrze.
Poradnik siły Feliksa Kaczorkiewicza, cześć. Dzisiaj pokażę wam, jak głową rozwalić drzwi z kartonu. Więc pierwszym ciosem jest headshot. Niestety się nie udało, ale jeszcze mam dwie próby.
Czy jesteś słaby i kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak pokazać wszystkim, że jesteś silny? Tak, właśnie o to chodzi. Musisz złamać drzwi w swojej szkolnej toalecie. Jednak samo łamanie drzwi tak samo w sobie jest trochę lamerskie, dlatego musisz od razu mieć przygotowane trzy ciosy. W tym poradniku nauczysz się wszystkich trzech ciosów i za każdym razem drzwi zostaną złamane. Na lekcji matematyki właśnie tutaj pan Kaczorkiewicz postanowił obejrzeć parę filmów akcji tak prosto z Hollywoodu. Jak wiemy, prosto z Hollywoodu to na pewno tam ktoś przechodzi przez ściany, więc pomyślał sobie, hej, skoro ja mam 20 level w WoWie, to na pewno mogę takie coś też zrobić. Raz się nie udało, ale to nic, za drugim razem prawie złamałem kark, ale to też nikogo nie obchodzi, więc spróbujemy jeszcze jeden, trzeci raz, dlatego właśnie, żeby zdobyć hajs z YouTube'a. Jak już nie możesz pokazać światu, że jesteś silny, to chociaż rzuć się na ten hajs z YouTube'a, przecież wszyscy będą kochali cię w internecie, to jest tak oryginalne, walisz głową o drzwi, halo. <laughs>
Niestety. Trochę mnie głowa boli.
Mówisz, że cię głowa boli, więc co robimy? Oczywiście robimy tak, żeby nas bolały również inne części ciała, na przykład oczy od następnego let's playa z Minecrafta.
Teraz spróbujemy zrobić to ręcznie.
No, jak tam chłopaki, kiedy ostatnim razem robiliście coś ręcznie? <laughs>
To jest cios karate. Niestety ręka krwiaka sobie nabiłem na paznokcie, ale się nie udało. A teraz ostatni cios to jest... Nie wiem, jak to nazwać, ale to jest, jak widzicie, taki sposób trzymania palców.
Niestety się nie udało, a nasz kochany bokser jest kontuzjowany, ale wiemy dlaczego się nie udało, ponieważ potrzebujesz bandany. Taką bandanę na przykład możesz sobie pożyczyć u Boxdela, co nie? Ona ma tam trochę plus 10 do siły, więc na pewno sobie poradzisz z drzwiami następnym razem. A tak poza tym możemy już teraz zdiagnozować u pana lekki wstrząs mózgu lub, nie wiem, niedojebanie mózgowe, ponieważ taki sposób trzymania palców to prawdopodobnie pięść. Do tego nie trzeba być ani diagnostykiem, wystarczy po prostu znać swoje ciało.
Robi się, i ten cios robi się w ten sposób.
Trochę boli, ale to się da znieść.
Następnym razem na ten ból możesz po prostu wziąć metadon. Dobra sprawa jest taka, że jak zadziała, to nie będziesz nic czuł, a jeżeli nie zadziała, no to po prostu pożegnasz się z funkcjami życiowymi, ale chyba nie są ci potrzebne.
Niestety. Spróbujmy jeszcze ostatni raz.
Myślałem, że powiesz coś w stylu spróbujmy jeszcze raz pomyśleć, bo jak wiemy, myślenie jest bardzo ważne, przykładem tego jest DJ Khaled.
You smart, you loyal, you a genius.
Pierwszy cios, czyli headshot. Niestety poradnik się nie udał, ale mam wstrząs mózgu.
Obejrzałem już wszystkie sezony Doktora House'a, więc mogę z powodzeniem wstać z podłogi z samą diagnozą wstrząsu mózgu. <laughs> A ty mówisz, że potrzebne ci jakieś studia medycyny. <laughs>
Dziękuję za uwagę. Dobranoc.
Więc na koniec, pamiętajcie o tym, aby swoją siłę testować przede wszystkim na bezbronnych drzwiach w toalecie. Poza tym pamiętajcie zawsze o tym, że zawsze do 3 razy sztuka oraz pamiętajcie również o tym, aby pamiętać o tym, żeby pomyśleć, zanim się coś zrobi. Nie wiem w sumie co powiedzieć tutaj na koniec, ponieważ nie było na co patrzeć w tym filmie, ponieważ te drzwi nie zostały zniszczone albo chociaż w jakiś sposób naruszone, a sam osobnik, ja nie wiem, czy po prostu fakt, że ten osobnik się krzywdził w jakiś sposób, też jest śmieszny. Moim zdaniem jest w ogóle śmieszny i ten film to takie 2 na 10 powiedzmy. Jedyne co z tego wyniosłem, to właśnie sam fakt, jak stać się silniejszym, ponieważ konwencjonalne metody treningu już nic nie dają, jeżeli podnosiłeś ciężary lub uprawiałeś jakąkolwiek gimnastykę, to już ci nic nie da, teraz musisz właśnie bić bezbronne drzwi w toalecie. A już na poważnie mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym filmie. Dobranoc.
Getting down with the funk in your trunk.
Oh, hello there!